Siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku Instrumentów Świata, nareszcie! W którym porozmawiamy sobie o okarynie. W dzisiejszym odcinku mamy gościa, e, czyli Kubę z kanału Periapsis. Kuba jakiś czas temu odezwał się do mnie, że śledzi mój kanał, że instrumenty świata mu się dość widzą e, i okazało się, że gra na okarynie. E, że akurat teraz nie mam tego instrumentu, mimo że kiedyś grałem. No to co, zaprosiłem Kubę do tego, żeby wystąpił w moim odcinku. On wam pokaże, jak brzmi ten instrument i co? Jedziemy z koksem! Okaryna jest to taki bardzo malutki instrument dęty, który możemy sobie zabrać wszędzie ze sobą, by cieszyć się jego niesamowitym brzmieniem. E, zaliczana jest ona do instrumentów z grupy aerofonów i posiada ona taki bardzo charakterystyczny e, jajowaty kształt. Okaryna najczęściej wykonywana jest z gliny lub porcelany. Znaczy goście sobie właśnie lepią tą glinę tam gdzieś tego w tej w tradycyjnej formie wykonywania instrumentu, robią te dziureczki, no i to wiadomo, wypalają. E, ale widziałem też wersję z metalu, szkła i plastiku. Właśnie taką wersję plastikową e, ma Kuba. I instrument zazwyczaj ma od dwóch do dwudziestu czterech dziurek, które sobie przyciskamy, żeby tam zmieniać dźwięk. I w instrumencie Kuby e, mamy dziesięć takich właśnie otworów. Z boku tego instrumentu mamy taką wypustkę, do której właśnie dmuchamy, możemy to nazwać ustnikiem, no i przez to właśnie nasz instrument działa. Barwa naszego instrumentu zależy od jego wielkości, to znaczy im mamy większą okarynę, tym ten dźwięk będzie niższy. Spowodowane jest to tym, że powietrze, które dostaje się do środka, ma większą tą właśnie przestrzeń w środku, by rezonować. Instrument występuje na całym świecie lub tam jego różne formy, ponieważ jest to instrument prymitywny, jest go bardzo łatwo zrobić, więc no, jest on bardzo popularny. Ale jeśli miałbym wybrać jakiś konkretny region, z, z którym mi się najbardziej kojarzy, to zdecydowanie powiedziałbym, że jest to Peru, ponieważ tam instrument jest traktowany jako instrument narodowy. Eee, okaryna jest produkowana w najróżniejszych, najdziwniejszych, najbardziej fikuśnych kształtach. I wierzy się tam, że jest to też taki instrument trochę magiczny, trochę taki tajemny. I przy okazji jest ona, okaryna jest bardzo kojarzona z naturą, ponieważ goście grający na instrumencie potrafią naśladować dźwięki ptaków, różnych zwierząt. Co też mm, mówi się, że przez to okaryna jest takim instrumentem działającym uspokajająco, relaksacyjnie, czyli jak ktoś sobie tam pogra na tym instrumencie, jak jest zły, to nagle mu się robi fajnie, jest super mu ekstra.
Instrument w tej formie, którą my znamy, czyli właśnie ta taka jajowata z tą taką wypustką, e, skonstruował w dziewiętnastym wieku Włoch o nazwie Giuseppe Donati, ale tak naprawdę instrument jest znany dużo, dużo, dużo wcześniej na całym świecie, właśnie przez tą prostą konstrukcję i mówi się, że nawet może on pochodzić z siódmego, ósmego wieku naszej ery. Dla przykładu instrument był już znany w obu Amerykach długo, długo, długo przed tym, zanim tam Kolumb e, ich nawiedził z całą resztą tej zgrai. W Europie instrument szybko zyskał na popularności, a to ze względu na to, że jest to instrument bardzo prosty w obsłudze, to znaczy dmuchamy, przyciskamy, no i to tak naprawdę nam gra. E, łatwo go możemy wszędzie, tak jak harmonikę, wziąć ze sobą, więc jest bardzo podręcznym instrumentem. I przy okazji ludzie zaczęli właśnie później go modernizować, dodawać jakieś stroiki, yy, próbowano go zmieniać, ale tak naprawdę to nie zadziałało, no i w ogóle nie wyszła z tego lipa, więc mamy okarynę w tej właśnie pierwotnej formie. I jak zawsze dzięki wielkie za dzisiejszy odcinek, zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania tego wideo i udostępniania dalej. E, I przy okazji zachęcam też do subskrybowania i w ogóle odwiedzenia kanału mojego dzisiejszego gościa, czyli Kuby z kanału Periapsis. E, I taki apel przy okazji, jeśli ktokolwiek z Was gra na jakimś fajnym instrumencie, który jeszcze się nie pojawił w moim odcinku z serii Instrumenty Świata, odzywajcie się do mnie, będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Eee, pomoże mi to właśnie rozwijać moją serię, przy okazji Wy będziecie mogli zaprezentować swój instrument. Więc no, e, wszystkie dane kontaktowe będziecie mieli pod spodem. E, a tymczasem na razie i zachęcam do śledzenia dalej mojego kanału. Nara!